Dzień dobry, zobaczymy, co się nam dzisiaj pokaże, jaki będzie temat przewodni tego czytania. Słuchajcie, wczoraj próbowałam 6 razy nagrać Wam film i cały czas mi się cofało do przodu. Dzisiaj już 2 razy. Zobaczymy, może tym razem skoczy. Wczoraj nawet jeden filmik mi gdzieś zniknął. Wskoczył, ale po prostu nie wiem gdzie jest. Znikł tu na TikToku. Coś grzebią, coś robią, że po prostu filmy się nie załadowują. A więc zaczynamy. Ktoś ma teraz dużo myśli odnośnie waszej osoby. Nostalgia się nam pokazuje, poczucie straty, tęsknota się pokazuje, czyli to będzie główny temat przewodni. To też jest sytuacja, gdzie ktoś może was nieświadomie manifestować i powrót wasz do siebie. Co mamy dalej? Przerwa, przerwa, celebrowanie, pokochanie siebie. I tu ktoś też musiał poczuć się sam ze sobą, czyli tu coś się u was zadziało, mogło być związane z tym, że ktoś musiał wzrosnąć. Ktoś potrzebował czasu na ten wzrost. Uczucia takie same, uczucia wracają. I tu jest taka realna konekcja, połączenie takie, gdzie jest między wami jeszcze ta iskierka. Tu to się tli cały czas, to nie odeszło, tak? Dodatkowo co mamy? Seksualne uniesienie, seksualny pociąg. Działacie na tego człowieka jak taki, powiem, narkotyk, tak? Oprócz tego, tu była też dla was czas, czy szansa, czy możliwe dla tej osoby, by ta osoba zaczęła dostrzegać nie tylko tą seksualność, którą was widział, ale też to wasze piękno. Piękno wewnętrzne, piękno zewnętrzne, też żeby zaczął to, co obiecywał, żeby zaczął po prostu spełniać, czy zaczęła spełniać. Czyli zawsze było obiecanki, cacanki głupiemu radość, a tu nagle żadnego ruchu, tak? Tylko mówił, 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 czy mówiła, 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 obiecywała gruszki na wierzbie i po prostu gówno z tego było. Także tu się pokazuje, że jest ten ruch, jest to działanie i to będzie szło. On czy ona będzie zaczynał coś robić. Nie tyle gadać, co po prostu robić. To był może taki chłopiec kiedyś chłopiec, tak powiem, nazwę chłopiec czy dziewczynka, tak nazwę ładnie, czyli tutaj się pokazuje bad boy, bad girl, czyli tutaj się pokazuje osoba, która wnosiła do Was, jakby, nie wiem, Was pociągało to może w jakiś sposób, tak? Taka atrakcyjność po prostu, wy widziałyście, czy widzieliście atrakcyjność tej drugiej osobie. I tutaj między wami był ten balans, ale ten balans w pewnym momencie odszedł, tak? Co się pokazuje nam dalej?
Tutaj jest jakieś połączenie. Ktoś nie chce więcej dram. Ktoś nie chce więcej bałaganu. Dlatego też się mógł odsunąć od Was, ale to połączenie nie wygasło, tak jak Wam powiedziałam. To połączenie nie wygasło, to połączenie jest cały czas, tu ono jeszcze będzie wzrastać znowu. Na chwilę obecną żadny z Was nie potrafi się odezwać pierwsze. Tu macie kluchę w gardle i żadne, nawet pół słowa nie potrafi wypowiedzieć. Mogliście dawać też albo pokazywać się całkowicie jako ktoś inny, całkowicie jako inne osoby, czyli zakładaliście jakieś maski, dawać jakieś, mogliście albo wy, albo ta osoba wam jakieś miksy sygnałów, takie po prostu mylne też, tak? Gdzie też mogły być uczucia, które ten ktoś chował, ukrywał przed wami, przed całym światem, bardzo głęboko. Zachowywał się może tak zimno, zdystansowanie. Czemu? Tak jakby nie do końca chciał się otworzyć, nie chciał powiedzieć, nie był jeszcze gotowy na to, by po prostu wyznać to, co czuje. Bał się przede wszystkim też i możliwe swoich uczuć, bo to jest takie te emocje, które aż buzowały tym człowiekiem. I tutaj czas przychodzi, ten czas przychodzi na taką prawdziwą miłość, gdzie wy zaczynacie wracać do siebie i otwierać się tak naprawdę na prawdziwą taką miłość. Ale tutaj mówię, to był potrzebny czas. Odchodzą gry, odchodzą te ghostwritingi, odchodzi jakieś testowanie jeden drugiego, tak? Analizowanie pewnych sytuacji i te właśnie takie rozchwiane uniesienia emocjonalne. I tutaj jest ta droga do sukcesu. Złoty deszcz pokazuje się, synchronizacje, które możecie wy widzieć, czyli ta nawet 11, 11, jakieś znaki, coś, co wam przypomina, coś, co wam bierze i tak jakby podtykało na myśl tą osobę. Czyli tak to się pokazuje, ktoś tutaj manifestuje was nieświadomie odnośnie powrotu, spoglądanie na wasze wspólne zdjęcia, tak? Tak jakby ta tęsknota wtedy się bardziej pobudzała u tej osoby przez oglądanie was. Dodatkowo poczucie straty, samotności sam ze sobą jest. I tu jest czas na to, że ten człowiek chciał, on próbował zapomnieć o was, próbował wrócić na jakiś tam, nie wiem jak to się mówi, market, tak, ten rynek taki datingowy, a więc tutaj chciał z kimś się umawiać, mógł się nawet umówić, mógł się spotykać, żeby po prostu zapomnieć, <clears throat> ale jednak nie potrafił. I tu jest powrót do siebie, ale praca, praca was obojga, jeden z drugim, praca obojga. I to, że były blokady, ktoś kogoś mógł poblokować, były jakieś separacje, czy dystans nawet między miastami, między krajami, to tutaj nie przeszkodzi, żebyście wy się znowu pogodzili i po prostu do siebie wrócili. Tylko mówię, tutaj był ten wzrost, który wy musieliście przejść razem.
I tutaj jest ten czas i jest połączenie. Czas taki boski i połączenie Was. Zobaczymy, dla kogo to było, bo mam nadzieję, że ten film znowu wskoczy, a nie. Waga się pokazuje, lew się pokazuje, rak do góry nogami się pokazuje, skorpion się pokazuje. Ja tak mówię Wam do góry nogami, bo tak miałam kartę odwróconą. Co dalej się pokazuje, panna się pokazuje, strzelec i nie wiem, tutaj dobrze, strzelec. Mamy 6. Raz, dwa, bo jeszcze widzę tutaj barana pod spodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze? I baran siódmy, dobra, bo też się pokazał, pchał się to. Pchał się to. Dobra, słuchajcie, także ja spróbuję Wam to wrzucić, może się uda.